Mężczyzna ma krew grupy A R H plus. Kobieta ma grupę krwi B R H plus. Ich pierwsze dziecko ma krew grupy B R H plus, a drugie A R H minus. Podaj genotypy osób występujących w zadaniu. Słuchajcie, doszło nam tutaj coś następnego. Do układu A B zero dorzuciliśmy jeszcze czynnik R H. Jeżeli osoba posiada czynnik R H, to na jej erytrocytach znowu rysuję erytrocyt. I znowu to nie jest dziura, tylko obrazek pokazujący dwuwklęsłość. Antygeny powierzchniowe na błonie erytrocyta w przypadku osoby z grupą krwi R H plus są następujące. Obok nich oczywiście będą występowały antygeny, które determinują konkretną grupę w układzie A B zero. Jeżeli będzie to grupa krwi osobnika, którym ma antygeny następujące A, B, B i A. Już teraz wiecie, że osoba, która posiada ten erytrocyt, ma grupę krwi A B, bo posiada antygen A, posiada antygen B i dodatkowo antygen warunkujący obecność czynnika R H. W przypadku, kiedy mamy pary starające się o dziecko i możliwość wystąpienia konfliktu serologicznego, to zagadnienie sobie rozszerzymy. Dobra?